Dobra, i tak.
Tym razem widać los postanowił być przychylny. Gościmy fachowca, jak się patrzy.
Gdzie ma stać docelowo?
Stać, no gdzieś tutaj chyba.
To tylko trampolinka i zobaczcie, jak pan jest przygotowany. Widzicie to? Te skrzynki nie jeden narzędź skrywają.
Zobaczmy jeszcze, co pan powie, jak odkryje, co skrywa się w pudle.
A to pan się tak zawodowo zajmuje składaniem trampolin?
Nie. Różnymi rzeczami. Różne takie remonty, jakieś tam naprawy, wymiany baterii, malowanie.
Mhm. A w kwestii pieniążków ma pan już pomysł na jakąś kwotę?
Tak 150 zł.
150?
No elegancko, ja to kupuję przyklepane. Poszło, 150 zł.
A jak pan myśli, ile czasu panu to zajmie?
Myślę, że godzinkę na pewno.
Godzinkę, tak?
Tak.
Więc tutaj absolutnie mamy pełną jasność. Ja uruchamiam stoper, więc poszło.
To czym się pan zajmuje na co dzień?
Pracuję w przedszkolu.
W przedszkolu.
Złota rączka.
Złota rączka w przedszkolu. Dzieci pan lubi?
Bardzo.
No więc można powiedzieć, że dobraliśmy się z panem dzisiaj idealnie. A jak ty, Dominiku, to widzisz?
Za nami jest 7 minut obecności pana w ogrodzie i mamy konstrukcję nośną prawie gotową.
Mata też jakoś tak sprawnie się układa.
Powiem króciutko. Pan jest graczem. Podoba mi się, jak pracuje, w jakim tempie.
Doczekaliśmy się. Pierwsze słowa uznania na dziś.
48 minut pan u nas jest. Czas zagęścić ruchy, niech pan szybciutko to przywiąże i będziemy finiszować.
Myślę niedługo. Będzie skakać.
Ale pierw ty testujesz.
Później będzie. Przyjechał, złożył, psuł, tak?
A jednak testowanie dostaliśmy w cenie.
O. O, super.
Mamy sukces!
Gracz.